Cześć! Z tej strony KOKOSfly. Chciałem Was zaprosić na live'a, który odbędzie się albo się już odbywa dzisiaj, czyli w sobotę około godziny czternastej, piętnastej. Link do mojego kanału na Twitchu znajdziecie obok faku na stronie głównej mojego kanału. To będzie o tutaj, tak w tą stronę. O, o, tutaj kliknijcie, link na Twitchu, link do live'a. Zapraszam wszystkich, będziemy grali w Battlefield trzy przede wszystkim, ale możemy też pocisnąć w Battlefield Bad Company dwa, w Medal of Honor Warfighter, w Black Ops dwa, Call of Duty Black Ops dwa. Nie będziemy grali PlanetSide'a dwa, raczej dopiero o godzinie dwudziestej pierwszej. Dostałem zaproszenie od pure clan kropka p l. Będzie organizowany taki bardzo duży event, współpraca kilku klanów z frakcji Terran i chyba na niego wpadnę, także o dwudziestej pierwszej trzydzieści albo będę nagrywał, albo po prostu przeniesiemy się na kanał. Na kanał na TeamSpeak Pure Clanu i być może również jutro nagram też dwie gry z innymi youtuberami. To wszystko podczas live'a się wydarzy. Zapraszam was serdecznie. Każdy będzie miał okazję pograć. Będziemy grali oczywiście drużynowo, będziemy się śmiali, żartowali i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam serdecznie jeszcze raz i pamiętajcie, zachowujcie się, zachowujcie kulturę. Wszystkie trolle będą usuwane w cień gdzieś tam przynajmniej. Mam nadzieję, że żadnych trolli nie będzie. Wszystko odbędzie się spokojnie, także do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się, hej, hej!